Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kończącym się tygodniu biblijnym, w piątek trzeciego tygodnia wielkanocnego, na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus już mówi nie tylko, że Słowo Boże jest nadzieją na życie wieczne, że Słowo Boże jest tym, co prowadzi do życia wiecznego, ale mówi przede wszystkim dzisiaj o tym, że każdy, kto przyjmuje Jego Słowo, każdy, kto przyjmuje Jego ciało, ma życie wieczne i każdy, kto pije Jego krew, będzie zbawiony. Zobaczcie, że dzisiaj Pan Jezus mówi do nas o Eucharystii. Mówi o tym, że mamy przyjmować Eucharystię jako pokarm na życie wieczne. I oczywiście jesteśmy zaproszeni do tego, aby z tego pokarmu, którym jest ciało i krew naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, korzystać. Jesteśmy zaproszeni do uczty eucharystycznej, bowiem On za nas się ofiarował, On za nas ofiaruje się na ołtarzach całego świata. I znowu, odnosząc do codziennego życia, popatrzcie, kiedy przyjmujemy chleb, kiedy pijemy wodę, kiedy pijemy różne produkty, mamy energię i żyjemy. I tak samo jest z duszą. Kiedy przyjmuję ciało, kiedy przyjmuję krew pańską, przygotowuje się do życia wiecznego w niebie. Nabiera energii, nabiera takiej siły do tego, aby nas prowadzić do zbawienia. Zatem niech to dzisiejsze zaproszenie Pana Jezusa, mówiące o tym, że każdy, kto będzie pił moją krew i każdy, kto będzie przyjmował moje ciało, będzie miał życie wieczne, będzie zaproszeniem do uczty eucharystycznej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia, weekendu początku, bo tak to się mówi w piątek. W piątek weekendu początek. Pozdrawiam, z Bogiem.